Wszystko jest zawsze dokładnie tak, jak ma być. Wszystko jest zawsze o tym czasie, o którym ma się pojawić. Wszystko, co się dzieje w Twoim życiu, jest dokładnie takie, jak miało się wydarzyć. Wszystko. Nawet to, co myślisz, że Ci nie służy, służy Ci. Dlaczego? Dlatego, że nie jesteś w stanie nawet zobaczyć, jakie sytuacje muszą się wydarzyć, żeby doprowadzić do tego miejsca, w którym chcesz być. Co musi się stać, by pojawiło się w Twoim życiu to, czego chcesz. Czy to oznacza, że jeśli będziesz cokolwiek tworzyć, manifestować, kreować w swoim życiu, to znaczy, że będą się działy rzeczy spoza Twojej kontroli? Tak, będą się działy rzeczy spoza Twojej kontroli, ale tylko od Ciebie zależy, jak będziesz je interpretować. Twoim zadaniem jest być w nieustannej wierze, że wszystko jest dokładnie tak, jak ma być. Twoim zadaniem jest nigdy nie zapominać o tym, nawet jeśli boli, nawet jeśli jest nieprzyjemnie, nawet jeśli wykręca cię na wszystkie strony z powodu tego, co doświadczasz. Twoim zadaniem jest nawet przez sekundę nie zapominać, że wszystko jest tak, jak ma być. Owszem, możesz uwolnić swoje emocje. Mało tego, musisz uwolnić swoje emocje. Owszem, możesz wkurzyć się, kopnąć coś, zdenerwować się na coś, wykrzyczeć, rozpłakać się, zezłościć, bo jesteś człowiekiem, masz do tego prawo. Ale zawsze wracaj do tej świadomości, że wszystko jest tak, jak ma być. I wszystko ci służy. Nawet jeśli na ten moment tego kompletnie nie widzisz. Takich sytuacji w swoim życiu przeżywałam milion. I to, co ci teraz mówię, jest jedną z tych sytuacji, <laughs> to, co ci teraz mówię, jest na przykładzie miliona tych sytuacji. Boże, po prostu szybciej gadam czasem niż myślę. Ale to dlatego, że to wszystko, co płynie, płynie prosto z serca. Płynie prosto ze świadomości. Płynie prosto ze źródła. Płynie prosto z miejsca, w którym to wszystko już się wydarzyło i to wszystko zostało przeze mnie zobaczone na milion różnych sposobów. I choć myślisz sobie, że to, w jaki sposób działam, to, w jaki sposób żyję, wydaje się być bardzo poukładane, to rzeczy, które dzieją się w moim życiu, bywają niekiedy w tak ogromnym chaosie, że czasem nie wiem, za co się zabrać. A to, co ci się wydaje, to, co czujesz ode mnie, to jest niezaprzeczalne zaufanie, że wszystko jest tak, jak ma być. To świadomość tego, że cokolwiek się dzieje w moim życiu, dzieje się dla mojego wyższego dobra. Że czasem chaos jest potrzebny. Że czasem jak chcesz zbudować nowy dom, to musisz zburzyć stary. Że jeśli chcesz pięknego ciała, to musisz przelewać poty na siłowni. Że jeśli chcesz cudownej kuchni, to musisz najpierw zrobić remont, który zrobi ci ogrom bałaganu w życiu. Że jeśli chcesz doświadczać pełnego zdrowia, to czasem będziesz musiał zrobić coś, co będzie bolało. Tak jak ja ostatnio byłam u osteopaty, gdzie musieli mi ściskać uda. <laughs> Dla zdrowia oczywiście. To naprawdę bolało, ale ja wiedziałam, że leżąc tam, wiedziałam doskonale, że robimy to po to, żeby moje ciałko mogło się czuć wyśmienicie. Żeby mogło uwolnić pewne zastoje. Zawsze, zawsze jest tak, że przed porządkiem doświadczasz chaosu. Dlatego też nigdy z góry nie zakładaj, że to jest złe, że chaos jest zły, że coś jest nie tak. To wszystko jest takie, jak ma być. I właśnie to jest przyczyna, główna przyczyna, przez którą ludzie poddają się w swoim życiu, bo myślą, że ileż można znieść chaosu, ileż można tak żyć w ciągłej niepewności, w ciągłej niewiedzy. Twoim zadaniem jest zrozumieć, że jeśli to, co robisz, jeśli te decyzje, które podjęłaś, są zgodne z tobą w pełni, są zgodne z tym życiem, którym chcesz przeżywać, to jeśli pojawia się ten chaos, przetrwaj go. Bo idziesz dobrą stroną, idziesz w bardzo dobrym kierunku. To nie oznacza, że robisz coś źle. Ja wiem, że wszyscy nam powiedzieli i wmówili, że jeśli jest nieprzyjemnie, jeśli jest niemiło, to znaczy, że robisz coś źle, ale tutaj musisz rozważyć bardzo ważne kwestie, bo może być źle i nieprzyjemnie i to faktycznie jest coś, co nie powinno być w twoim życiu, ale może być coś złe i nieprzyjemne i być naturalną częścią tego twojego życia. I jak jedno od drugiego odróżnić?
Jeśli zadasz sobie pytanie, jeśli spędzisz ze sobą czas i postawisz sobie pytanie, jaka jest intencja tego, co robię? Przykładowo, dla mnie takim świetnym przykładem są związki. Bardzo często jest tak, że my pozostajemy w relacjach z ludźmi, z którymi nie chcemy pozostawać, z którymi jest nam ciężko żyć, z którymi po prostu cierpimy każdego dnia. Pozostawanie w tej relacji nie jest zgodne z Twoim wyższym ja, nie jest zgodne z Twoim wyższym dobrem. Dlaczego? Dlatego, że intencja pozostawania w tej relacji, mimo tego, że cierpisz, wynika ze strachu. Intencją jest strach, intencją nie jest miłość. Kiedy Twoją intencją byłaby miłość, powiedziałabyś stop, nie pozwoliłabyś więcej siebie ranić. Ale kiedy intencją jest strach, nie mówisz stop, bo boisz się, że zostaniesz sama. I teraz popatrz na sytuację, w której na przykład zdecydowałaś się wybrać siebie po raz pierwszy w życiu. Jest strasznie, jest przerażająco, no bo przecież jesteś sama, bo nie ma nikogo, bo nikt cię nie wspiera, bo wszystko się wali nagle. Ale ty zadajesz sobie pytanie, jaka była moja intencja? Czy to, co postanowiłam, jest zgodne z tym moim celem, z tym, jak chcę, żeby wyglądało moje życie? Jeśli to jest zgodne z tym, jeśli ta decyzja doprowadzi cię, miała założenie takie może, w ten sposób, bo możesz nie wiedzieć, gdzie cię doprowadzi, ale jeśli ta decyzja miała założenie z miłości, czyli wybrałaś siebie, to zawsze doprowadzi cię do przepięknego miejsca. Zawsze. Moment, w którym wybierasz siebie, moment, w którym wybierasz miłość do tego człowieka, którym jesteś, zmienia życie i zmieni na dokładnie tak, jakim chcesz żyć. Pamiętaj o tym, żeby rozróżniać jedno od drugiego. Pamiętaj o tym, żeby rozróżniać strach od miłości. Pamiętaj o tym, by za każdym razem, kiedy czujesz, że nie masz zielonego pojęcia, co robić, czas na to, by zadać sobie pytanie. Jaka jest intencja mojej decyzji i czy to jest zgodne z tym, czego pragnę? I znowu tutaj wrócę do relacji, bo ostatnio miałam taką rozmowę z przyjacielem właśnie pod kątem drugiego człowieka.
I teraz dostałam informację właśnie o tym, że ta osoba się nie odezwała, mimo tam fajnych spotkań. No coś tam było nie tak, ale też ta osoba się zachowywała nieciekawie, ale no dlaczego się nie odezwała? Ja teraz mówię do tego mojego przyjaciela, czy możesz mi opisać swój ideał, opisać człowieka, z którym chcesz być w swoim życiu? I ta osoba opisuje mi. I ja mówię, czy zachowanie tej osoby, która ci nie odpisuje, chociaż przez sekundę przypominała to, czego chcesz tak naprawdę w życiu. I okazało się, że praktycznie wcale. Ale nadal był ból i nadal był smutek. I z czego ten ból i smutek wynikał? A że z tego, że chcemy być kochani, że chcemy być zauważeni, że chcemy, żeby ktoś nas usłyszał, żeby ktoś nas zauważył, żeby ktoś docenił to, kim jesteśmy. Nawet jeśli nie do końca to jest ta osoba. I bardzo często jest tak, że wchodzimy w relacje tylko dlatego, że dostaliśmy tą uwagę. Podczas gdy to nie jest osoba, z którą mamy być, tylko po prostu ta osoba zwróciła na nas uwagę. Czasem jest tak, że płaczemy za kimś, kogo tak naprawdę nie chcemy w swoim życiu, bo ta osoba kompletnie nie pasuje do tego mojego założenia życia. Ta osoba jest w ogóle nie pasuje do tego mojego obrazu rodziny, jak ja chcę, żeby wyglądało moje życie z drugim człowiekiem, ale i tak będę po nim płakać. Dlaczego? Dlatego, że w środku łakniesz i pragniesz tego, żeby cię ktoś zauważył. To nie będzie z miłości, to będzie ze strachu. I dopiero wtedy, kiedy zapytasz siebie, jaka jest moja intencja, co tak naprawdę z tego wszystkiego, co doświadczałam, jest zgodne z tym, jak ja chcę, żeby wyglądało moje życie. Zapytaj się siebie, jak chcę, żeby wyglądało moje życie. Jak ja naprawdę tego chcę? I rozejrzyj się. Czy te relacje, które tworzysz, czy to wszystko, co budujesz, czy to, czego pragniesz, czy to, za czym płaczesz, jest w ogóle tym, co ty chcesz mieć w życiu. Czy ty po prostu za czymś płaczesz tylko dlatego, że cokolwiek jest. Czas na uważność. Czas na to, by zwrócić uwagę, z jakiego powodu tak naprawdę cierpisz. Czy to, co się teraz zawaliło, jest faktycznie tym, co miało zostać w twoim życiu, co chcesz doświadczać w swoim życiu? Czas najwyższy na to, by ujrzeć w sobie niewyobrażalną moc, moc pochodzącą od Boga, by znaleźć w sobie dar i żyć tym darem. Żyć z tą świadomością, że Bóg wsadził do każdego z nas przepiękny dar.
Którego nie możesz odnaleźć, dlatego że próbujesz sprawić, by inni ludzie powiedzieli ci, jaką jesteś wartością, zamiast dostrzec ją w sobie, zamiast się połączyć z tym, kim naprawdę jesteś. Życzę ci tego z całego serca, byś zaczął skupiać się na tym, jak wielką wartością jesteś i przede wszystkim w sytuacjach, w których jest najciężej, nie zapominać nawet na sekundę, że jest dokładnie tak, jak ma być. Bądź w stałym kontakcie ze sobą. Odkrywaj to, czego naprawdę chcesz, a czego nie chcesz mieć w swoim życiu. Jeśli potrzebujesz w tym wsparcia, to zapraszam Cię z całego serca do mojego programu Limity to iluzja, Boski Umysł. Znajdziesz w podpiętym komentarzu link do tego programu. Tam znajdziesz 5 modułów, przez które Cię przeprowadzę. Medytację, aktywację, pytania, ćwiczenia, coś, co połączy Cię ze sobą, coś, co zatrzyma Cię na chwilę w tym miejscu, w którym teraz jesteś, ale tylko po to, żeby dać Ci taki booster, byś mógł zacząć po prostu latać. I zapraszam Cię z całego serca na stacjonarne spotkanie ze mną, na stacjonarny event, gdzie po tym evencie nie będzie mowy, że będziesz wracać kiedykolwiek do tego stanu, w którym zapominasz, kim jesteś. Tam poznasz cudownych ludzi, poznasz mnie, zjemy obiadek, będziemy tańczyć, śpiewać, bawić się i przede wszystkim obudzimy w sobie tę boskość, o której bardzo często zapominamy. Nie mogę się doczekać, aż do mnie napiszesz i zarezerwujesz swoje miejsce. Także zapraszam Cię z całego serca. 18 października się widzimy, ale już teraz zarezerwuj swoje miejsce, bo każdego dnia przybywa Was coraz więcej. Nie mogę się doczekać, aż będę mogła Cię utulić. Zostaw proszę komentarz pod tytułem Jam jest. Czekam na Twoją wiadomość i cieszę się, że tu jesteś. Cieszę się, że to wszystko dla siebie robisz. Zasubskrybuj proszę ten kanał, żeby być na bieżąco. Wszystkiego dobrego.